Hej, cześć, siemanko, ja jestem Crow.pl, a w dzisiejszym odcinku zagramy z trzy gierki w duo. Zapraszam do oglądania. I gra ze mną Leon yt. Przywitaj się.
Hej!
No, więc
Ready!
pamiętajcie o subie, z dzwoneczkiem i like. I subujcie kanał Crow Gaming, Leon yt i Spike yt. Zapraszam do oglądania. Więc kogo mam wziąć?
Shelly.
Shelly? Nie Shelly.
No to nie wiem.
Jackie.
Okej. I nie zapomnijcie wbijać na klub Byczki Kroła.
O właśnie. Ale mi internet. Internet mi nie działa. Dobra, trzeba chyba zmienić. A nie jest przecież. Nie działa mi internet. No, zacina mnie cały czas. No i tu mają 8 i już przegrywamy, bo
No jesteś. No jesteś, nie masz szans.
internet.
Znaczy ja nie mam. No way. No way. Ile można mieć powerów? No to można, ale no.
Ale 9.
Jak ja mam jeden... Krystian...
No i laguje mnie! Internet!
Dobra, no cóż.
Przepraszam za ten mój internet, ale nic nie poradzę.
Ale jesteśmy różowi. Różowe niki są.
<laughs> No.
Zagramy zadymę?
Piszcie mi, co mam zagrać, bo ja nie wiem, możemy też w Robloxa. Właśnie mi się chyba wrzucił filmik, tak. I no 4 dnia, nie wiem. Może napad teraz.
Nie, zadymę teraz.
Zadymę, ale ja biorę innego zadymę.
Zadymę, no. Misję mam.
Misja.
Misję.
Misja.
Misję.
Misja.
I zapraszam na mój kanał, bo będzie odcinek z openingu 2 megaboxów.
No właśnie.
Za 20 level z karnetu i zagramy. Chyba, ale nie obiecuję nic.
No.
Musisz obiecać.
To obiecuję jednego megaboxa.
Dwa.
Jednego.
No dobra. Może.
Jakiegoś fajnego skina. Mam 90 gemów.
No, może wam... Jeju, nie wiem, co mogę ten... Dobra, biorę pankę. No. Jedziemy z tym koksem. Ale nie wiem, kogo mam wybrać. Weź mi napisz tam, kogo mam wziąć. Ale naprawdę nie wiem. Kogo? Nie mam. No, nie przedłużajmy. Nie szelkę. Szelką nie umiem grać. Nie szelkę. To biorę.
No ból! Jak to mówić się jak do słupa, a słup stoi jak dupa.
Jak mówisz? Nie wolno. W zadymę dałeś. Nie umiem grać w zadymę.
No właśnie, śmiesznie będzie.
<laughs> Stracę tylko pucharki. Aż 6.
A ja zyskam damage.
No chłopie.
No.
No i jak podałeś?
Podaję tak jak ty, do przeciwników.
<laughs> Ja tak podaję. Dobra, bierzcie go. Bum.
Przecież nic ci nie zrobi.
Mi wszystko mogą zrobić. Bum, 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 bum. Aj, aj, aj. Dajesz, Leon.
Dobra, easy.
Brawo ty.
Brawo ja.
Już 5 minut ten odcinek gra. To pewnie cały odcinek przegadaliśmy. Leon zniknął. Pamiętaj. No i już. Po zawodach. Nie poradzę se. Tutaj. Bum. A nie, nie dam rady. Kurde. No bijcie ich, bo nic nie robicie, ja najwięcej zrobiłem.
Okej.
Ty tylko strzelasz gole. No i za chwilę będzie myszo jeleń.
A może jednak nie?
A może teraz kropel? A nie, może nie.
A może jednak?
A może jednak nie. A może tak? A nie. Nie, nie. No, żeż. Nie i... No.
Easy.
Jest? Okej, yeah. Brawo ty.
Brawo ja. No i
Brawo.
No i tak jak obiecałem.
No, Megaboxa ma.
Ale na odcinek w środę czekajcie.
O, czekaj. Będę miał już ten. Będę miał te żetony i dam do tej. Do szelki, bo ja na szelce nie mam tego. Star Powera mam 8. poziom. Nie wiem, czy ulepszyć tego El Primo, będę miał wtedy na 8. poziomie El Primo.
Nie wiem.
Ale będę zbierał. To ja byłem Crow, do następnego.
Ja byłem Leon.
Cześć!